Punkt A jest wierzchołkiem kąta prostego w trójkącie prostokątnym ABC. Środkowa tego trójkąta poprowadzona z wierzchołka A ma długość 7 pierwiastków z 2. Pole koła opisanego na trójkącie ABC jest równe. Rysunek poglądowy trójkąta prostokątnego. Kąt prosty. Oznaczenie. No, nazwa jest ABC, ale konkretnie jest stwierdzone, że punkt A jest wierzchołkiem kąta prostego, czyli tu musi być punkt A. Natomiast pozostałe wierzchołki oznaczymy, tu będzie B i tu będzie C. Środkowa tego trójkąta poprowadzona z wierzchołka A. Środkową nazywamy odcinek łączący wierzchołek ze środkiem przeciwległego boku. Więc jeżeli prowadzimy z wierzchołka A, to musimy znaleźć środek przeciwprostokątnej BC. I poprowadzimy odcinek, czyli z tego punktu A do tego środka. To jest ta środkowa, która jest podana, że jest to 7 pierwiastków z 2. Pytanie, co ta środkowa ma wspólnego z dalszą częścią, gdzie mamy znaleźć pole koła opisanego. Jeżeli chodzi o trójkąt prostokątny, środkiem okręgu opisanego jest właśnie środek przeciwprostokątnej. Jeżeli okrąg opisujemy na trójkącie, to ten okrąg ma punkty wspólne z każdym z tych trzech wierzchołków. Czyli zarówno z tego punktu do punktu C jest promień, jak i ze środka do punktu B to też jest promień, ale również z tego punktu do wierzchołka A to też jest promień. Zatem ta środkowa była podana w takim celu, że dokładnie jest to promień tego okręgu, a w tym momencie koła opisanego na tym trójkącie. Zatem R równa się 7 pierwiastków z 2 i mieliśmy obliczyć pole koła opisanego. No to pole to jest pi r kwadrat. Jeżeli wstawimy pi razy 7 pierwiastków z 2 do kwadratu, pi przepisujemy. Tu jest iloczyn, a zatem podnosimy zarówno siódemkę do kwadratu, to jest 49, jak i pierwiastek z 2 do kwadratu, to jest 2. Z tego wyjdzie liczba 98 i jeszcze razy pi. W takiej kolejności ustawimy 98 pi. No i zobaczmy, no jest taka odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią, czyli polem koła opisanego na takim trójkącie jest wielkość 98 pi.